Zaczynamy już od razu w Champion Seleccie. Rare, rare event. Gramy w Karthusa Renatę. Fajnie, że pierwsza gra przynajmniej jest bez snajperów, bo wszedłem sobie szybciej. Można pograć. Co? Pierwsza gra jakiś Viego, nie? To jest twój idol?
Who the fuck is Dowski? This Poland fuck!
He, <laughs> co on gada? Ty, znalazłem takie zajebiste toki dwa. Tyle.
Cześć.
O k***a. Ty, ja przegrywam to, nie? Jak ona ma czwarty, jak ja mam ten? Jak ona ma czwarty, jak ja mam trzeci?
Wiesz, co odróżnia ludzi od zwierząt? Może zagraj w Kogame, bo widzę, że liga nie dla ciebie.
Kurwa! Mać no! Jaki to kurwa mać no! Poszedł niby setua, jednak zawrotka szybka.
W tej dżungli nic nie możesz zrobić nic.
Co?
Po co ja gram pod bota, jak ten Nautilus nawet nigdy nie po co ja gram pod bota FF15.
Ona jest niesamowita, ona jest najlepsza, kurwa! Przecież ona jest bogiem gry, przysięgam. Pierwsza gra do kosza, niestety, ale no ewidentnie jest dżungla div. Ta Nidalka była świetna, świetna była ta Nidalka. Naprawdę, nawet nie jest mi wstyd, że przegrałem.
Cześć Maxi.
A macie jeszcze na szybkości dobrego TikToka. Czego za miesiąc?
Zoba to.
Już sprawdzam. Co zrobiłem? Posłuchajcie, takiej gry z Realem jeszcze nie widzieliście.
Kesha, you play with top one Silent EU West on Ezreal, yes. VYSOTZKY! VYSOTZKY! He likes bigos and he likes pierogi. Mm. I eat pierogi with Witowski in Warszawa because we are best friends. True.
Dobra, strollowałem. Ja pierdolę, kurwa!
CC him. CC that bitch. Kill that fucker. Come on board!
Dobra, jedno kół.
Yeah!
Hakt! Double killek za darmo, w końcu coś dostałem od drużyny.
Jungle death! I'm not dropping to diamond! Kurwa, kurwa, pierdole, pierdole, Kesha, Kesha. Say something in Polish. I love Poland. Very, very, very nice people. Very nice country.
No, zero tiltu, zero tiltu.
Send it pod! We murdered them!
Dobrze, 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 bez flesza są.
Nice. Dobra, pewnie piszecie R, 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 spokojnie. Uwierzcie mi, nie ma sensu, nie trafię. Zrobię tak, nie trafię. Widziałeś? Jezu, jaki ty jesteś kurwa cringe. Ten Nunu jest z TikToka? To jest Kesha? Tak? Kesha spoko. Kurwa ty, ja go te ciacham.
Witowski! I'm coming!
No nic, ale no, na Exhausta plus 100 nic i jeszcze Wolibera nic nie poradzisz.
For Poland!
Dobra, nic nie zrobimy.
Kurwa!
Kurwa mać, zobacz tego.
Fuck you, Oliver, bitch!
Better Builder wins. Kurwa! Sorry, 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 szybko mutea, nie, bez muteal, raczej nikt mi tego nie wypomni. Ale asystka, zobacz, raz, 150 golda, Worf i jeszcze zaraz zabiję Serafin.
Lewandowski! Ah!
Hymn polski pusza, Kesha? No i git.
What the fuck is that, man? Stand up, sorry! I'm standing! I'm standing!
<laughs>
Hand on my heart! I'm sorry! I'm standing up! I promise!
Nic nie trafiam.
Witowski is in danger!
Kurwa!
Help!
To jest kurwa żart, że tak to działa, naprawdę.
Help the motherland! Guys, best jungler in the world, Jankos, I think. True? No, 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 I was joking! I was joking! I was joking! I didn't mean it! Best jungler is Sayo! Best jungler is Sayo! Best jungler in the world is Sayo! True!
Kurwo!
He died for Poland! Wow! Ow! Bang! Fuck!
Trafiłem!
Lukey Steve!
Mój first donate, zajebiście się ciebie ogląda w tle, życzę ci samych sukcesów, zmieniaj się tylko na lepsze, D.
Top one Gangplank! I love Lukey Steve. He's so cute and pretty and wonderful. He's my favorite. He's my favorite Gangplank of all time.
No i git.
Kolejny news to udany debiut Bagietki Michaela. Z mojej strony mogę jedynie przeprosić,
Powinieneś. Na kolanach.
że nie doceniałem cię. Jesteś bardzo fajnym freak fighterem.
Tristana. Zapytacie, czemu Tristana? Bo chromki sobie kupiłem. Nunu w enemy? No boję się właśnie, że to może być on. Kurwa, to jest on! <laughs> Niedobrze.
Aj, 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 aj.
It doesn't mean anything. Fucking Disa. Who is Disa?
No to trzeba się kurwa postarać teraz. Kurwa no! Będzie tak ciężkie! Jeszcze mida nie dostaję, kompletnie mida nie dostaję, mam Sorakę na midzie.
I will eat him!
Dobra, mega fokus. Daj, bez many jest. Nice! Zobacz!
What the fuck, man? Pierdolę, man! 2 kills! It's fine, right? It's okay, it's okay.
Mordziaty, jesteś szynszakiem, oni to są do jebnięcia, to jest... O kurwa, ty, czekaj, czekaj! Kesha, please! Kesha, please, no! Kurwa, jaki on jest świetny. Jeden. Ty kurwa, on cały czas many nie ma. Jak to działa?
Don't feed Tristana. He is faker. If we feed Tristana, it's free lose.
No co ten Kesha tak koksi?
Fucking gravestone, you fucking bitch! You're dead, you're dead, you're dead, you're dead, you're dead, you're dead.
O kurwa, ty. No, no, o nie, on jest martwy. Nie jest martwy.
I kill him, I kill him, I kill him.
Kesha mówi, że jestem fakerem. Nie myli się. A skąd on jest? Skąd on jest? Szwecja? We love Ikea.
Wait, he's famous streamer, challenger superstar, Polish 20 centimeter dick, and a rap artist.
Freestylu słucha mojego. <laughs>
Oh, bitch! No, I'm not going for you, bro. I'm going for your friend, man. Don't jump on me, don't do it.
O nie, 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 ja myślałem, że to jest mój!
Don't do it! Don't jump on me, man!
Kurwa! Ja myślałem, że to mój, przysięgam! A myślałem, że to jest mój Lucjan! Naprawdę myślałem, że to jest mój Lucjan, dlatego wskoczyłem!
Open the mouth! It's time to eat some meatballs, bro!
No kurwa! Mać, no! Kurwa mać, no!
Hi Kesha, why are you killing Vitovsky? Listen, listen. Vitovsky, he says he loves IKEA, but maybe I think he's lying. So we have to take LP from him to see if he really does it, okay?
Ej! No i kurwa, masz teraz przekopę, nie?
Oh, he's gonna jump!
Nie! Kurwa, jaki on jest niesamowity! Nieważne, ja mam Renatę, ale się musiał wkurwić, dawać shota szybko, muszę zobaczyć shota. Puh!
It fucking missed.
Aaaa!
Yeah, jump like a rabbit, bro. He jumped like a monkey, man.
Kurwa, jaki pojedynek.
Cheating monkey.
Niedosyt. Teraz jestem pierwszy, jestem wielki, tak dostojny, niepokorny. Gdy mnie poznasz, nie masz dosyć. Chcę jak wiatr, mogę mieć cały
Kurwa! Can we, can we, can we?
They will die.
Look, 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 I am here.
Witowski will die. He will die. You will die!
Nie, please, Kesha, no! Chyba że go zabiję jeszcze zdąż. A W mi się skończyło. Nie no, W Renaty mi się skończyło idealnie, kurwa! Ale peszek, meszek!
Sayu Industries! Ooh, I will join, I will join. For good business, I will join. Yo, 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 sorry, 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 sorry. Sorry!
Dobra, zostawię cię. Mógłbym sfleszować, ale ja go lubię. Pewnie już tutaj już kurwa erkował na mnie, co? <laughs> A nie.
Die, bitch!
Ryzykował.
Fuck, Mary, Kill. Julia Wieniawa, Pani Miodek, Natsu.
Julia Wieniawa, Mary, Natsu fuck. Chyba wychodzi na to, że Mrs. Honey kill.
There. Uh-oh, this will not be good.
O kurwa.
You die, bitch!
Nice.
You die, bitch! Ah! Ah! No! Die!
Nice.
Die! Big! Kill it!
Kurwa.
Kill him! Kill! Kill!
Padnij!
Die, bitch!
Kurwa no! Zawsze ten parę HP brakuje.
Die!
Okej, co teraz, co teraz? Maksiu, przeanalizuj.
Oh, my friend!
Jaki teraz ruch?
My friend! What are you doing, bro?
Kurwa, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Huh?
Lecimy tu. Oni już pewnie tu mają warda. O kurwa, mogłem tego użyć. Teraz robisz tak. Tu się wpierdala, bo i tak nie uciekniesz i giniesz.
Hello! Goodbye, brother! We fight! Oh, Witowski going down, bitch! Oh.
Nice. Jak to zrobić? Nie ma erki, ta? Nie ma. Dobra. Good, good! Kurwa, jest dobrze. Wygrywamy takiego teamfighta, no. Ja zaraz mam jeka. Już mam jeka. Dobra, pytanie, czy my to ogrywamy? Imo? Ni chuja. Nie no, kurwa! Jakiś fail!
Witowski! My brother!
Nie.
He will die! No, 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 sorry, sorry! Oh.
Terrible monster, its own past scar.
Witowski?
Co się stało z tym Nunu? <laughs> Musiał w trapa wejść.
Is that Witowski?
Siema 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 siema.
I'm not femboy. Please. Say sorry.
Bardzo prez prazem, prez
<laughs> Bardzo. Teraz co napiszę?
prazem.
<laughs> Co? <laughs>
Sayo best jungle in the world! True!
O!
Guys, he is femboy, right? He's joking, he's trolling, right? He's trolling, right?
No kurwa, ile to bije, no. No ma prawie 5 itemów całe, wszystkie zrobione. Darmowy frag, takie to są moje ulubione. Skakujesz po prostu tak do siebie, zabijasz go, spierdalasz. Okej.
Bro, what are these OP champions, man?
Okej. A to nie możemy jakoś ten?
Soraka! Renata! How the fuck do I play?
Próbować ten do endingu? Ty! Kurwa, proszę. Lecz mnie. Tak! Kurwa, w Renaty. Mua! Piękność.
Go! Win! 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 Win!
Kurwa, egzos by mi się przydał.
Win! Win!
Zastrolował. Też strollował.
Lose!
Ten Karthus tak troluje ich.
Lose! Lose!
No nie wiem, miałem W Renaty? Nie miałem, nie? Nie wiem, niesamowity jest ten Karthus.
Woo!
Kliknie serkę i już. Wyjebany. O! Kurwa!
Oh! What the fuck?
Ale wkurwiony Kesha.
Nah, bro! What? What the fuck?
To mam taką soraczkę za sobą.
Die!
A!
Die! Die! Die!
Ja mam jeszcze GA, no tak.
Die! Die! Die!
Nie, Kesha, please no!
Die! Woo!
Ała!
Soraka! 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 This champion is bullshit. It's donut time!
Padnie, padnie Lucian.
We're rolling! Dead!
Koniec gry, wygrałem! Kurwa! 22 kile, co jest? O! Thank you for game.
Good game, I lose. I lose.
To ma... Czemu nie słychać jego mu, jak leci mu? A, słychać. A to ze słuchawek ma słychać.
Oh! Oh! Witowski with girl.
Go in Q. Net more. More LP.
He can't even tie his own shoes! He's choking on his own spit! And they get fucking Polish superstar god tier gamer Witowski on Tristana.
Oj, pewnie o Kartusie gada. Dobra, go Sylas, trzeba się pokazać.
Level? Level? Kurwa, ale nie dla niego, tylko żeby dla mnie był! Nie, proszę, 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 miniony. Kurwa, no to jest niesamowite, że on ma takiego farta! How lucky, kurwa! Play lotto! O, proszę, zostaw, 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 przepraszam. Nie, no i dał E zamiast Q pierwszego, strollowałem, Jezu, jaki trolling, jaki trolling, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jak chcesz stąd wyjść? Go next. No nie no. Nie o to chodzi. No nie, no nie, no. Yeah, pierdolę, no. Yeah, pierdolę, oni takie rzeczy robią. Winable? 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 1000 golda? A. I się wbijał. O kurwa. O kurwa. Kurwa! Mać! 5! 5! 5 osób! Suar, pójdź mi ten, załadować 400 zł na Steamie. Gift card, giftem. A co to za 400 na moim koncie się znalazły? Teraz tak, jakaś muzyczka. Dobra kurwa, Pewor, oddawaj mi skiny, no! Oddawaj mi szczęście do otwierania, proszę, dawaj kostkę, chociaż raz w życiu, no! Ileż można? Daj kurwa coś! Jakiś fiolecik chociaż raz? Tu nie ma opcji. O, dzięki. A gdzie ona jest, no?
Po ostatniej w ligę postanowiłeś, że skrzynia załamania przez tą.
StatTrak! Kurwo, no daj no! Ale daj! Skrzynia załamania. Dobrze, że to jest za suchara pieniądze i nie trzeba mu oddawać. Kontrakty rób, jak skończy mi się kasa, to idę na kontrakty. I zrobię coś, jakieś czerwone i sprzedam. Czemu ja na czerwonego nie dropnę, no? Dlaczego, kurwa, ten Pewor dropi czerwony, złoty, kurwa, różowy, a ja nie dostaję nic? Staję fioletowy max. Pomóc się?